Cześć, witajcie, z tej strony Kwiatoss. Dzisiaj kolejny odcinek serii Twoja Bitwa, czyli ja pewnie takiego wyniku nie zrobię, to sobie chociaż popatrzę i się pomądrzę. Dzisiaj mamy bitewkę na mapie Przełęcz Śnieg. Bitwa w trybie standardowym, klasycznie dwa kapy. Startujemy, jak widać, z J dziewięć. E, dziękuję za bitewkę koledze Krychu, który już wcześniej u mnie gościł na kanale, wrzucając e, niesamowitą bitewkę na czołgu Super Heavy, czyli typie piątce, kiedy to udało się zdobyć pula. A dzisiaj wraz z dwoma plutonowymi będzie, będzie grał właśnie bitewkę na czołgu Becky Lynch. Czołg premium lekki ósmego tieru donacji brytyjskiej. Mieliśmy go okazję zdobyć teraz w tym ostatnim evencie, który był zorganizowany we współpracy Wargamingu z W W E, czyli SummerSlam. Między innymi, bo można było jeszcze wygrać Stone Cold Steve Austin i do tego jeszcze Andre the Gianta. Klasycznie na razie kolega zaczyna, jedzie, tak zakładam przynajmniej, na H cztery, żeby wyświecić czołgi zlokalizowane na linii E trzy, które będą najprawdopodobniej chciały przejechać na H jeden. Tam, gdzie z reguły powinno się jechać, przynajmniej heavykami, tam zawsze najwięcej się dzieje, są najlepsze bitki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, mamy pierwsze dwa spoty. Mamy lighta, tutaj niefortunny wjazd na skały, to mogło drogo kosztować. Na szczęście udało się przejechać bez zebrania konkretnej salwy. Tym bardziej, że przeciwnik dysponuje trzema artyleriami, które są już na pewno tutaj wcelowane i czekają na nasze przejeżdżające maszyny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, na razie jest klas-, klasycznie, spokojnie. Tutaj taki strzał na odczep się trochę do tego Draugena, bez większego przekonania, bez liczenia na jakieś większe uszkodzenia, bo na lajcie wiadomo chodzi głównie o asysty i o wykrywanie przeciwników. Już mamy tutaj, e, trzy pierwsze asysty, które wpadły, siedemset siedemdziesiąt osiem e, punktów uszkodzeń, cały czas trzy wykrycia. Jak widać na linii J dwa już tutaj się rozbestwił czołg lekki od przeciwnika. Możemy się za chwilę spodziewać kolejnych, pewnie już heaviki podjadą. No proszę, no i już mamy na razie A czterdzieści trzy. Podjechał czołg średni, udało się zrobić pierwsze uszkodzenie. Weszła też kolejna asysta, tysiąc czternaście asyst, sto siedemdziesiąt osiem zadanych uszkodzeń. Tutaj widać przejeżdżał już, yy, plutonowy operujący czołgiem ciężkim niemieckim Lowe, czy Lewe, czy po prostu Lew, jak to woli, tak woli. Tutaj kolejny strzał w lighta przeciwnika, niestety, yy, nieskuteczny, wiadomo, za duży dystans, stabilizacja działa też nie jest w tej maszynie jakaś, yy, szczególnie imponująca, yy, ale to nie o to przecież chodzi, tak? Dobrze, widzimy, że lewa strona już całkowicie padła, nie ma praktycznie nikogo do obrony, wszyscy postanowili skierować się, to znaczy wszyscy, większość pojechała na punkt D siedem, D osiem, gdzie nie zrobią pewnie totalnie nic, ponieważ czołgi ustawione na linii A sześć, dwie, trzy maszyny potrafią skutecznie zatrzymać całe natarcie, dysponują przewagą wysokości, ale z uporem maniaka większość, większość, e, pojedynków, większość starć na tej mapie, zaczynając od tej strony, wygląda właśnie w następujący sposób. Czołgi ciężkie i niszczarki kierują się właśnie na, e, D osiem i następnie przez całą bitwę próbują się strzelać z przeciwnikiem po weak spotach, Prędzej czy później zostaną dorżnięte, a przeciwnik tutaj, jak widać, skutecznie atakuje drugą stroną i przy tym się znakomicie bawi. Tutaj nieudany strzał Snakebite'a, kolejny wszedł, a tym razem weszło za sześć, za całe sześć. Kolega strzelał tutaj z burzaków. Widać, że te, na tej amunicji odłamkowo-burzącej przeładunek jest znakomity, ale uszkodzenia są niewielkie. No, strona jest ewidentnie przegrana. W tym momencie trzeba się tylko i wyłącznie wycofywać na kapa, liczyć, że tutaj będą maszyny, które potrafią skutecznie, skutecznie naszą bazę obronić. Kogo my tutaj mamy? Mamy nasze, nasze dwie artylerie. Na górze są dwa nasze czołgi, tu mam Diamondback. Niszczyciel ósmego tieru, brytyjski również. Bardzo dobra maszynka, bardzo fajna. Jeśli będzie miał tutaj, yy, będzie chroniony przed wrogimi czołgami lekkimi, to sam tak naprawdę może zatrzymać skutecznie całe ich natarcie. Dobra, zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Podjeżdża I S M. No i I S M nie będzie jakimś wielkim przeciwnikiem dla Diamondbacka. V K trzydzieści sześć zero jeden H zostaje zniszczona przez Panterę dwójkę i robi się naprawdę nieciekawie. Na razie mamy trzy sześć, cztery sześć. Drużyna wbrew pozorom składa się bardzo szybko. No i tak jak mówiłem, ci co zostali na D siedem, D osiem, udało się pchnąć tą górkę. Na razie będą się pewnie powoli kierować na kapa, ale to i tak jest na zasadzie raczej... O, no i właśnie, w tym momencie Arta na A pięć napotyka kolejny czołg, przepraszam, nie Arta, tylko niszczyciel na A pięć napotyka kolejny czołg ciężki i zaraz właśnie te maszyny pewnie pójdą do piachu. No tutaj jak widzimy, emocji nie brakuje. Mimo że bitewka zaczynała się być może trochę niemrawo, teraz, teraz zdecydowanie nabiera tempa, jest cztery siedem. Kolejne maszyny tracimy. Diamondback jest zaatakowany przez y, brytyjski czołg lekki. Tutaj widać, Krychu nawiązuje z nim walkę. Jedno trafienie, drugie trafienie, trzecie trafienie, czwarte. Widać, że te burzaki są naprawdę bardzo szybkie. Może i niewielki damage zadają, ale to troszeczkę zaczyna przypominać Becky Lynch na tej amunicji A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem, który też jest, który jest co prawda magazynkiem, jest wolniejszy, ma słabszy start, ale te osiem pestek potrafi każdego skutecznie wyprowadzić z równowagi. Piękny taran, mamy pierwszego fraga, tysiąc czternaście asyst i sześćset dwadzieścia pięć punktów zadanych uszkodzeń. Sytuacja trochę... Dobra, jest drugi frag. Chciałem powiedzieć, że sytuacja robi się troszeczkę krytyczna, bo cały czas widzę, że Krycha gąskują. Udało się zniszczyć Panterę dwójkę, siedem do dwunastu. Nie nadążam nawet mówić, jakie są bieżące wyniki, tak szybko się tutaj bitwa dzieje. Robi się naprawdę słabo. Tak naprawdę został nam tylko artylerzysta, właśnie główny bohater na lajcie i jeszcze jeden czołg ciężki, który widzę, że w tym momencie też zbiera srogie cięgi. Zobaczymy, co będzie za chwilę, jak to się potoczy. Ten Heavik jedzie na pewno na naszą artylerię. Tak, już teraz jest, jest wyświecony. Artylerzysta, no już widać, a Szczupaczek siedemnaście na artylerii grał. Pozdrawiam serdecznie kolegę. No i teraz pojedynek jeden na jeden z I S M-em. I S M, jeśli będzie do nas odwrócony bokiem, o, jest, jest, prawie że się udało, ale kolejny strzał wchodzi na gąskę. Widzę, że Becky Lynch ma bardzo, jest bardzo podatna na, na łapanie właśnie na gąski.
To już jest trzeci lub czwarty strzał, kiedy się ta krycha udaje złapać. O, tutaj widać, że equalizer jest w przeciwnej drużynie, bo już tutaj skuteczny ostrzał. Udaje się skończyć I S A M. Nie można jednak na ani chwili odpocząć, bo kolejny pojedynek kołowy tym razem, tym razem z lightem przeciwnika. To już druga maszynka, przepraszam, trzeci light, który w tej, w tej bitwie bierze udział. Poprzedni udało się skończyć. Piękny taran. No i zostało nam siedemdziesiąt dwa punkty H P z puli tysiąca pięćdziesięciu. sześć wykryć, siedemnaście przebić, sześć krytycznych, pięć czołgów zniszczonych, tysiąc czternaście punktów zadanych uszkodzeń po asyście, tysiąc siedemset siedem punktów samych uszkodzeń. No i dobra. Ciąg dalszy. Sytuacja jest nieciekawa. Zostało pięć czołgów, Krychu jest sam. W tym momencie walczymy o koło Banowa. Heaviki najprawdopodobniej będą, będą kierować się, będą kierować się właśnie tutaj na kapa. Tak jak właśnie widziałem, że Szczupaczek zaznaczył, najprawdopodobniej z tamtej strony nadjedzie jeden heavy. O, tutaj mamy jednak T dwadzieścia dziewięć. Gdzieś jeszcze musi być K W cztery. T dwadzieścia dziewięć udało się przebić. Pierwszy strzał wchodzi. Trzeba jednak pamiętać, że cały czas artyleria nas obserwuje. No to już jest teraz w tym momencie gra do pierwszego błędu. Odbił, nie trafia. Dobra, kolejne przebicie i w tym momencie jeszcze wystarczy jeden dobry strzał i T dwadzieścia dziewięć idzie do garażu. Udaje się skończyć T dwadzieścia dziewięć. Przydałoby się teraz zniknąć. Pytanie, gdzie jest K W cztery? K W cztery w tym momencie może być największym zagrożeniem. Wystarczy, że wyświeci. Na pewno arciarze są tutaj wcelowani. Dobra, jest K W cztery. Czołg, którego po prostu nie znoszę, nienawidzę. Pamiętam, jak robiłem tą linię. No owszem, fajny pancerz i tak dalej, ale niesamowicie po-, powolny i cholernie podatny na podpalenia. Dobra, kolejne uszkodzenie. No ten obrót wieży w kawulcu to raczej już go nie uratuje. O właśnie, zdążyłem powiedzieć podpałka i co z tego, że się ugasi, jak pewnie zaraz dostanie drugi raz. <laughs> No, nie sądziłem, że to będzie jedna podpałka za drugą, ale okej. Tam naprawdę w K W cztery zbiorniki są bardzo słabe. Trzeba mieć załogę odpowiednio na to przygotowaną i liczyć się z tym, że właśnie takie strzały będą się pojawiały bardzo często. No i dobra, zostało trzech arciarzy. Wariant optymistyczny to jest taki, że się rozjechali każdy w swoją stronę, na przykład G jeden, y, drugi na most, a trzeci jedzie na przykład na F zero. Znając jednak życie i specyfikę tej gry, prawdopodobnie wszyscy i tak siedzą na punkcie startowym albo na B dwa, albo wjechali na tą górkę zlokalizowaną bardziej powiedzmy B trzy, C trzy. Zostaje pytanie, jak teraz podjechać, jak to zagrać, żeby nie zebrać salwy, bo w tym momencie nawet trafienie kilka metrów obok nas i rażenie odłamkami może się skończyć tragicznie.
Tym bardziej, że mam już wynik zaiste imponujący. siedem czołgów zniszczonych, już tylko trzy nam brakują do pula. W tym momencie spierniczyć się z mostu to nie jest, nie jest wcale taka trudna sztuka. To już w grę wchodzą emocje i adrenalinka. No zobaczymy, zjedzie na dół, czy jednak zawróci. Dobra, nie zjeżdża na dół, zawraca. Czyli Krychu będzie chciał pewnie podjechać na E trzy, tamtędy frontalnie zaatakować przeciwnika. No zobaczymy, zobaczymy. W ogóle na tej mapie z reguły fajne bitewki wchodzą. Też sporo bitew od Was dostaję. I widzę, że na tej planszy naprawdę jest, jest tendencja, że tutaj można zrobić fajne wyniki. Też się raz o tym przekonałem grając Leopardem, ale to tam raz na ileś tysięcy bitew, co każdemu wsiądzie. Dobra, jednak jedzie tą stroną, jednak będzie się kierował A pięć, A sześć. Są trzy artylerie, wiem że na pewno, że jest jeden equalizer, no bo tam, yy, który gra na magazynku, więc cztery pestki. Wystarczy, że trafi którakolwiek. O, mamy pierwszy cel M czterdzieści cztery, amerykańska szósteczka. Szybka jest, słabo opancerzona, ale może też ten przeładunek, przeładunek też na niej niezły, nie trafia. Ten strzał chyba bardziej był z emocji już niż z przekonania. Na dwa strzały powinien bez problemu ją zrobić. Pierwszy wchodzi. No i teraz postawił kropkę nad i. Jeden na dwóch. No w tym momencie to już nie są takie cwaniaki. Już się naprawdę wy-, wyrównało. Osiem fragów, już tylko dwóch brakuje. Można się pokusić o pula. W ogóle jakby się tutaj udało to wszystko zagrać, to kurna ekranu nie starczy na te medale. Będzie co? Będzie pool, będzie Kołobanow, będzie specjalista, będzie Devastator, Radley Waters. Co tu jeszcze może wejść? Eee, pomyślmy. W ogóle taka ciekawostka, tyle razy się gra na tej mapie bitwy i dopiero teraz zauważyłem, że tutaj jest kolejka górska. Ale to taka mała dygresja. Cały czas myślę nad tymi medalami, w międzyczasie obserwując, jak kolega właśnie jedzie po te dwie ostatnie artylerie. Dobra, jedna jest na górce. Pytanie, gdzie jest... O, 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 ale fart. No i mamy equalizera. Co najciekawsze, nie jest zainteresowany w ogóle. Dwa strzały wchodzą, nawet się nie obraca, nic, zero reakcji. No może wyszedł do toalety, poszedł na piwo, cholera wie. Albo uznał, że już bitwa jest wygrana, no bo w końcu z taką przewagą na jednego lighta cóż można zrobić, prawda? Nie da się tego nie wygrać. A jak widać, to wcale nie jest takie oczywiste i wystarczy jeden, jeden ogarnięty gracz, będący nawet na skrawku, skrawku energii, który może odwrócić losy, losy bitwy. No i dobra, został teraz pojedynek jeden na jeden. Kto pierwszy popełni błąd. Tutaj fajnie w ogóle podoba mi się to, jak to jest zagrane. Ja bym bardziej kierował się pod górkę, ale tutaj widzę, że kolega zwiększył dystans. Pierwszy strzał wchodzi. Arciarz w ogóle nie reaguje, nie strzela. To też jest ciekawe.
Czy, ciekawe, czy będzie chciał tutaj zniknąć, czy jednak będzie bezpośrednio się kierował. Nie. Jednak, jednak chwilę odpuścił, odjeżdża, żeby zmylić pewnie przeciwnika. Pięknie na ręcznym i wracamy. I zobaczymy, czy wrogi artylerzysta to łyknie i obróci się na tą górkę, spodziewając się objazdu z drugiej strony, czy jednak będzie twardo tutaj celował. Nie, nie dał się oszukać. Wystrzelił, popełnił błąd, mamy dziesiątego fraga, pięknie, dziewięć wykryć, trzydzieści osiem przebić, czternaście krytycznych. Jeszcze raz podkreślę, dziesięć zniszczonych czołgów. No i zaraz zobaczymy, co tam jeszcze nie udało mi się yy, na szybko przytoczyć. Dobra, trzydzieści jeden przebić. No i co mamy? Duży kaliber, mamy Pula, mamy Kołobanowa, mamy Dumitru, mamy specjalistę, mamy Dewastatora Radleya Watersa, mamy nawet łowcę, mamy zwiadowcę, no po prostu wszystko mamy. Piękna bitwa, piękny wynik. Gratuluję serdecznie, to jak będziesz miał więcej takich bitew, <laughs> gdzie będzie siadał Pul, dobra, niech już stracę, niech będzie Radley Waters, to proszę wysyłaj. Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli macie fajne bitewki, którymi chcielibyście się podzielić, to wysyłajcie je proszę na adres e-mail wskazany tutaj w opisie pod tym filmikiem. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i jeśli ktoś ma chęć do wspierania. Z mojej strony to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!